Policzył?
dziesięć.
Dycha? Dycha. Był blisko obrony tytułu w Turbo Kozaku, ale za to może zgarnąć nowość wydawniczą, czyli poniedziałkowy quiz Turbokozak Extra Level. dziesięć piłek, dziesięć strzałów, max dziesięć bramek.
dziesięć bramek.
Jest inteligentna bestia, średnia w szkole cztery osiem, czerwony pasek. W bramce kto? Gabor.
Kirali, Kirali.
Powiedz.
Jak? Dobry, dobry bramkarz?
Kirali? Tak, niezły, niezły.
Niezły, nie?
Sympatyczny chłopak.
Chyba. Bramkarz taki sobie, ale chłopak sympatyczny.
Zawsze jak nie chcesz powiedzieć komuś, że jest dobry, to mówisz sympatyczny.
Same pochwały, Grzesiu. trzy, dwa, jeden. Leży, leży! To może być wynik na miarę sukcesu! Bramkarza już nie ma!
Nie!
A Jezu! Powiem szczerze, nigdy nie widziałem tak rozbitego psychicznie Gabora.
Raz była taka sytuacja, ale nie miałem z tym ze sportem wspólnego. Gratuluję. Pięć, sześć.
Nie wiem, nie liczyłem.
Ostre tempo.
Patrzyłem tylko na piłkę.
Rozrzucony po korcie jak wytrawny tenisista.
No tak też miałem zamiar.
Jak się podoba nowa konkurencja?
Rewelacja.
Rewelacja?
No taki dobry trening.
Dobry trening. Szczególnie, że słyszałem, dzisiaj mało trenowałeś.
Tak.
Dwa raptem treningi dzisiaj, dwa tylko raptem?
Nie, jeden ale dobre gierki małe.
Dobre gierki.
Bardzo dobre.
Mateusz, gratuluję. To się chce oglądać. Yy, proszę Państwa, ja go zawsze, on jest zawsze zły, jak ja go pompuję. To ja chciałem zakończyć ten odcinek, powiedzieć, Mateusz dzisiaj niestety nie dał rady. Yy, raptem yy, sześć piłek wpadło do bramki. Yy.
No widzisz, jest nad czym pracować.
Lepiej, tak? <laughs> Tak jest. Mateusz, pracuj, bo naprawdę.